A teraz zobaczcie. I dobra. Boże.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dowbusz Property. Dzisiaj chcę poruszyć z Wami temat deal sourcingu, jak możecie zarabiać nie mając pieniędzy, wyszukując właśnie okazje inwestycyjne, które mogą być w Waszym sąsiedztwie. Znajdujemy się właśnie na jednej z nieruchomości, która została znaleziona tutaj przez naszego sales manager od sourcingu, Joannę Ptasińską. Cześć, Asia.
Cześć, Dawid.
I słuchajcie, jest to jeden z projektów, który jest dostarczony w pełnym pakiecie dla inwestora, który mieszka poza granicami tego kraju i nie jest w stanie poświęcać czas na to. Ja zaproszę Was do środka i oddamy może głos naszej tutaj Asi. Asia, może wejdziemy do salonu, co? Zapraszam Was do salonu. Przepraszam, że pierwszy, ale jest troszeczkę ciasno. Asia, opowiedz może, na czym polega deal sourcing?
Więc jak wiadomo, nie każdy ma czas na wyszukiwanie nieruchomości, nie każdy ma czas jeździć, szczególnie jeżeli są to nieruchomości w innych miejscowościach, je oglądać, czy nawet odbierać klucze, tak jak my to robimy właśnie dla naszych inwestorów. Dlatego to, co my robimy, to jesteśmy tutaj na miejscu i pomagamy osobom nie tylko z południowej Anglii, aczkolwiek Przeważająca większość naszych klientów jest właśnie z Londynu i z okolic, ale również z Polski, czy po prostu nawet z tych rejonów z północnej Anglii, ale po prostu dla osób, które nie mają czasu jeździć, oglądać, szukać nieruchomości, odbierać kluczy i zajmować się remontem.
Tak, czyli, ale są też opcje, że człowiek, który na przykład mieszka w okolicach danego hrabstwa, bądź jest w stanie z jakiegoś powodu sam sobie też poradzić z remontem, nie musi u nas brać całego pakietu, może na przykład wziąć po prostu nieruchomość i wtedy tylko płaci swoje fee za znalezienie tej nieruchomości, znaczy za tobie za znalezienie tej nieruchomości, tak? Na takiej zasadzie, więc nie jest konieczność brania całego pakietu, ktoś po prostu może wziąć samego deala, tak?
Tak, oczywiście jest bardzo dużo osób, na przykład firmy budowlane, które się nawet do nas zgłaszają i którzy po prostu chcą, żebyśmy im coś znaleźli do remontu, a oni sobie już sami zrobią remont, albo po prostu inwestorzy, którzy już zrobili kilka remontów, mają ekipy, z którymi współpracują lub po prostu znajomych, którzy robią remonty i sami sobie to ogarniają, więc nie potrzebują już naszej pomocy z remontem.
Więc teraz tak, słuchajcie, jeżeli wy przykładowo nie jesteście w stanie, załóżmy, kupić własnej nieruchomości, to przykładowo możecie zostać takim deal sourcerem, samemu się tego nauczyć, bądź pójść na odpowiednie warsztaty, takich warsztatów też jest troszeczkę w tej Wielkiej Brytanii, zdobyć odpowiednią dokumentację, żeby to robić też by the book, żeby to było legalne, bo można robić to samemu w sposób legalny i trzeba zdobyć odpowiednie dokumenty, założyć odpowiednią firmę, bądź po prostu pod taką firmę się podpiąć, tak? My na przykład też używamy osób, które się pod nas podpinają. No i Asia u nas jest takim głównym tutaj zarządcą, jeżeli chodzi o cały dział deal sourcingu, więc wszystko przechodzi przez Asię, tak? Ja już tutaj mogę Asię zareklamować. Gdybyście chcieli skontaktować się z Asią, bo jesteście zainteresowani kupowaniem takich okazji inwestycyjnych, to trzeba napisać do Asi na joanna@dowbuszproperty.com. I tutaj słuchajcie, co jest bardzo ważne, żeby nie marnować czasu Asi ani innych deal sourcerów, tylko dla osób, które już są zdecydowane, już cokolwiek wiedzą o tych nieruchomościach, wiedzą, że na przykład to jest dom do remontu i takie właśnie domy są najczęściej okazją inwestycyjną, z tego względu, że większość ludzi chce już kupić dom ładny, gotowy, wyremontowany i kupujący o takie domy się po prostu biją, przebijają się i często zawyżają ich cenę. W przypadku takich domów właśnie zniszczonych, no niestety ludzie, albo i stety, bo dla nas to jest tak naprawdę stety, ludzie nie widzą w tym czegoś dla siebie, bo są po prostu przerażeni remontem i stresem z tym związanym, a inwestorzy tacy jak my wiemy, że to jest po prostu okazja inwestycyjna, bo będziemy w stanie mocno zbić cenę, dlatego że będzie konkurencja do kupna znacznie, znacznie mniejsza, tak? Więc jeżeli ty byś chciał przykładowo zostać takim deal sourcerem, To już od razu mogę Ci powiedzieć, że jak wyglądają zarobki, jeżeli robisz to sam, to za znalezienie okazji inwestycyjnej, czym jest okazja? To jest po prostu dom kupiony poniżej ceny rynkowej, gdzie inwestor, który go będzie chciał sprzedać, ma określony zysk, bądź będzie mógł wyciągnąć duży kapitał z remortgage'u. I przykładowo na takich nieruchomościach to jest koszt dla inwestora, zysk dla Ciebie między 3 a 5 tysięcy funtów. Większe domy, w zależności od tego, jaki jest na nich zysk. W przypadku nieruchomości HMO może to już być 6 nawet do 10 tysięcy funtów, a większe nieruchomości komercyjnej już zależy od tego, jak duży jest projekt, no już mogą iść nawet od 10 w górę, tak? Więc jeżeli jest się w tym dobrym, można naprawdę osiągać z tego fajne zyski. Teraz, jak już jesteśmy tu na miejscu, Asia, chciałbym, żebyś opowiedziała coś na temat tego domu, co tutaj planujesz zrobić dla tego inwestora.
Jasne, więc
Wejdźcie do środka, rozejrzyjcie się.
ten dom będziemy to robić tutaj na flipa. Na flipa, czyli kupiliśmy nieruchomość w takim stanie i teraz przeprowadzimy remont i nieruchomość pójdzie od razu na sprzedaż. Inwestorzy, którzy kupili tą nieruchomość już wcześniej, robili flipy, mają doświadczenie w tym, szczerze mówiąc, nawet nie przebywają, jeden jest nawet w Polsce, także to jest właśnie świetne, że tutaj dzięki temu, że my jesteśmy i możemy pomóc tą nieruchomość, a, że znaleźć, b, że pomóc przeprowadzić cały remont, osoby mogą nawet, ktoś może przebywać zupełnie gdzieś indziej i inwestować tutaj w UK. Okej, ale co tutaj będziemy robić? Będziemy robić cały remont. Oczywiście będziemy zaczynać od wysprzątania tego całego domu. Później będziemy usuwać parę ścian, wymieniać kilka okien i będziemy tutaj robić ładny domek dla rodziny. Okolicę mamy bardzo fajną. To jest w ogóle 3 bedroom detached dom, czyli semi-detached, czyli bliźniak z podjazdem, co jest bardzo fajne, to jest bardzo ważne dla wielu osób i z ogródkiem oczywiście.
Jak wyglądają liczby tutaj?
Ten dom kupiliśmy za 76 690 i na remont zakładamy od 25 do 30. Jak będziemy nakręcać już końcówkę filmu, wtedy będziemy mogli te liczby potwierdzić, jeśli chodzi o remont. Natomiast domy tutaj się sprzedają bardzo dobrze, sprzedają się nawet i za 140 w górę, 130 zakładaliśmy to, żeby to by było takie absolutne minimum, ale tutaj oczywiście te domy dużo więcej można osiągnąć, niektóre się nawet sprzedawały za 150, 160, także bardzo fajna okolica.
Czyli potencjalny zysk, ile może wyjść? Około 30 tysięcy funtów, tak? Odliczając do tego jeszcze koszta okołozakupowe i i inne dodatkowe.
Tak powinno. Tak, oczywiście że teraz jesteśmy w takiej sytuacji, w takim punkcie też, jakim jesteśmy, więc ciężko powiedzieć, jak to wszystko będzie za parę miesięcy wyceniane, ale z tego względu, że rynek nieruchomości właśnie jest taki busy i wszystkie domy się bardzo szybko sprzedają i powyżej asking price, powinno to właśnie bardzo fajnie się sprzedać.
Tak, bo w momencie, jak to nagrywamy, jak nie wiem, kiedy to oglądasz, jest listopad 2020, więc jest halo.
Jest Halloween, czyli 31 października.
No ale okej, więc są te czasy właśnie COVID-u, lockdownów i różnych rzeczy się można spodziewać. Co będzie robione w tym salonie? Czy coś tutaj zostaje dla nas? Widzę jakaś, nie wiem, statuetka, jakiś PlayStation jeszcze widzę działające. Czy coś tutaj zostaje dla nas, czy wszystko idzie do wyrzucenia? Coś na temat ścian, co Asia nam tutaj powiesz?
Tutaj nasz kamerzysta wykazywał zainteresowanie <laughs> PlayStation. <laughs> Także kto wie, poza tym raczej nic tutaj dla nas nie będzie. Tutaj prawdopodobnie zostaną usunięte tutaj wszystkie te ściany, żeby też zwiększyć ten.
Czyli te murki i prawdopodobnie ten komin będzie zburzony, tak? Po to, żeby powiększyć przestrzeń.
Tak, mimo tego, że to fajnie wygląda, myślę, że jednak tutaj metry będą, to nie jest oczywiście na HMO, na wynajem, tutaj nie musimy patrzeć na metry, ale żeby jednak była tutaj większa przestrzeń, tak, żeby bardziej ten salon też był, tam gdzie salon był ustawny, to wszystko tutaj usuniemy.
Przestrzenie. Okej, puśćmy widzów przodem. Idźcie teraz do kuchni. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sprawa z kuchnią. Wyobraźcie sobie, że w tym domu mogli mieszkać ludzie, tak? No bo w pewnym momencie ktoś się zdecydował to sprzedać z różnych powodów, ale to jest Wielka Brytania i naprawdę można tutaj się spodziewać wielu ciekawych właśnie niespodzianek. Więc jakie masz rozważania na temat tej kuchni?
Więc tutaj layout będzie bardzo podobny właśnie taki jak jest, czyli tutaj gdzie właśnie, tak jak druga strona, gdzie teraz stoimy, będzie tutaj właśnie kuchnia. Będziemy wymieniać te drzwi, żeby były na większe przeszklone. Tutaj będzie stół z krzesłami, więc będzie tak naprawdę dość fajna, spora, duża kuchnia.
Czyli ogólnie zamiar jest taki, żeby po prostu wpuścić tutaj więcej światła dziennego, bo jest dosyć niestety ciemna, tak?
Tak. Tak.
A powiem wam, że jakbyście nie robili swojej nieruchomości, jeżeli na przykład robicie dobudówki, to też rozważcie na przykład, czy nie dać okien dachowych, tak? Jednak światło dzienne powoduje to, że kupującemu no bardziej taka nieruchomość wpada w oko, sprawia bardziej przyjazne wrażenie i takiego ciepłego miejsca, tak? Światło dzienne to jest jednak wygrywa z każdym oświetleniem. To co? To teraz zapraszam Was na górę. Tutaj mamy jeszcze, widzę, inny problem tak naprawdę, a zanim pójdziemy na górę. Ogrzewanie, tak? Więc są tutaj jakieś piece, jakieś kaflowe podłączone na gaz, jakaś stara technologia, więc całe tutaj ogrzewanie też będzie trzeba zmienić, tak? Więc Trzeba brać takie rzeczy zawsze pod uwagę, gdy staramy się oszacować koszt nieruchomości, z tego względu, że no, to może przekroczyć na przykład założony przez nas budżet, tak? Więc to trzeba uwzględnić zawsze przed zakupem. Więc tak, następna rzecz, łazienki tutaj.
Tak, tutaj u góry tak naprawdę dużo pracy nie ma, ponieważ tutaj będziemy tylko trzeba po prostu wszystko posprzątać, co będzie już w przyszłym tygodniu usunięte. Wtedy już to wszystko nie będzie wyglądało tak przerażająco i tak naprawdę będą tutaj po prostu nowe dywany, będzie wszystko pomalowane, będą nowe drzwi i tutaj będzie tylko usunięta ta ściana, żeby powiększyć łazienkę i tak.
Czyli ta ściana tutaj stąd zniknie.
Tak, dokładnie. I tak naprawdę wcale nie ma tutaj aż tak dużo pracy, jakby się mogło wydawać.
Czyli będzie tak naprawdę dosyć spora łazienka teraz z dwoma pomieszczeniami.
<laughs> Tak, łazienka będzie spora. To jest bardzo częste w tych domach, oczywiście tutaj w UK, że właśnie osobno jest toaleta, osobno jest wanna czy prysznic i umywalka. I właśnie tutaj najczęściej, jeżeli właśnie ktoś te domy kupuje, to pierwsze co robi, to po prostu usuwa tą ścianę.
Okej, no i tutaj po prostu będzie cały ten pokój odremontowany, odświeżony, wstępnie będzie oczyszczony. Dużo bardzo fantów. Tutaj było na prośbę inwestora, zażyczył sobie, jak robiliśmy pierwszy taki live, zażyczył sobie, żeby po prostu taką gitarę mu zatrzymać. Więc ja akurat na muzyce słabo się znam, no ale jak życzenie, słuchajcie, było takie, to zostanie na pewno spełnione. Więc ewidentnie widać, że ktoś tutaj chomikował sporo rzeczy, no ale no jest jak jest, tak? Nawet patrz, nawet rower jest i chyba wygląda na sprawny rower, kosiarka.
A teraz zobaczmy tę nieruchomość, kiedy jest pusta.
Także wczoraj odebraliśmy klucze do tej nieruchomości. Dzisiaj mamy już wyceny na wysprzątanie tego wszystkiego. W przyszłym tygodniu zaczynamy sprzątanie i remont. Dzisiaj właśnie mieliśmy jeszcze ostatni dzwonek, żeby nagrać to w takim stanie, w jakim jest. Chcieliśmy Wam pokazać, jak to wyglądało przed. Wiele osób było przerażonych, widząc tą nieruchomość. Dla nas jest to chyba myślę, takie trochę podekscytowanie.
Chleb powszedni.
Ja byłam bardzo tym podekscytowana tym projektem i się nie mogłam doczekać i nie mogę się doczekać już, aż zaczniemy.
Więc jeżeli wy byście byli zainteresowani korzystać z takiej firmy właśnie jak nasza, która robi tutaj jeszcze deal sourcing, ja sam kupuję te inwestycje od własnej firmy, no bo jednak te osoby, które robią na sourcing, są zatrudnione, trzeba ich opłacać i za każdą znalezioną nieruchomość mają jeszcze swoje fee, więc ja sam kupuję te nieruchomości, ale ich się pojawia tak dużo, że no nie jestem w stanie, nie mam szans tak naprawdę wszystkich ich sam nabywać i większość tych nieruchomości już teraz, i to jest większość, kiedyś jak zaczynałem, no to wszystko szło tak naprawdę do nas. Większość tych nieruchomości już jest oddawana dla inwestorów. I jeżeli jesteś zdecydowany, jesteś poważną osobą, która chce inwestować, nabywać nieruchomości, to nasza firma jest full compliance, mamy odpowiednie właśnie też certyfikaty i uprawnienia do tego, żeby sprawdzać też pochodzenie pieniędzy. Tak naprawdę jesteśmy zmuszeni do tego. Anti-money laundering, możecie sobie zobaczyć, jak taki certyfikat wygląda. Będziemy potrzebowali bank statement, czy posiadasz kwotę potrzebną na depozyt bądź na zakup gotówkowy takiej nieruchomość. Jeżeli to jest kredyt, musisz już mieć przygotowane u brokera DIPA, tak? Decision in Principle. To jest taki dokument, który poświadcza, do jakiej kwoty możesz kupić nieruchomość na kredyt. Więc ja już z tego miejsca będę z Wami się żegnał. Widzimy się następnym razem. Pozdrawiam Was. Cześć!
Cześć. A teraz zobaczcie. <laughs> Ej, przestańcie, to jest jedno zdanie.
Tylko jedno. Magia Hollywood.
A teraz zobaczcie, jak... <laughs> Jakub! Dawid, powiedz coś, żeby się coś złego.
Co złego?
A teraz zobaczmy tą nieruchomość, kiedy jest pusta.
Ale nie uśmiechałaś się.
Dobra, dobra już. A teraz zobaczmy, jak nieruchomość wygląda posprzątana.
Nie. Kiedy jest pusta. A teraz zobaczmy tą nieruchomość, kiedy jest już pusta.
Dobrze. A teraz zobaczmy.
Nic nie zrobiłem, mam taką twarz od urodzenia.
Dobra, 3, 4. A teraz zobaczmy tą nieruchomość, kiedy jest już pusta. Ej, dobra, Dawid.
Ja nic nie robię, stoję.